Elon ujawnia, dlaczego Ship 25 wybuchł podczas drugiego testu orbitalnego. Opowiada też o trzeciej wersji Starshipa oraz o dalekosiężnym celu produkcji 300 Starshipów rocznie. Oto Raport X, comiesięczne podsumowanie najważniejszych newsów ze świata SpaceX. Elon po prostu wygłosił prezentację dla pracowników SpaceX i później jakby to pokazano ją na Xie, dawniej na Twitterze. I jakich ciekawych rzeczy się dowiedzieliśmy. Pierwsza rzecz jest taka. Będą dwie wieże startowe w Starbase, to już jest właśnie Elon potwierdził. Nie powiedział kiedy. Wiemy natomiast, że po prostu jedna będzie wystrzeliwać Starshipy, a druga może wtedy przechodzić jakiś remont, jakieś udoskonalenia mogą być wprowadzane. I zaraz do tego wrócimy. Ale najważniejszą rzeczą chyba, którą Elon powiedział, o której nie wiedzieliśmy wcześniej, to jest, co się stało podczas drugiego testu orbitalnego z Shipem. No bo eksplodował. Ale dlaczego? I powód, dlaczego eksplodował, jest dosyć, no można powiedzieć, chyba kuriozalny. Dlatego, że musieli zwentylować, wypuścić ciekły tlen z Shipa i normalnie by tego nie robili, gdyby mieli ładunek, bo wtedy po prostu Starship zużyłby ten ciekły tlen, no wypychając cięższy pojazd z ładunkiem. Ale nie mieli ładunku, więc chcieli wypuścić ten tlen, który im pozostał, aby mieć bardziej reprezentatywny Starship, taki jak zwykle by był, podczas już później zniżania się i wejścia ponownego w atmosferę. No i wtedy, kiedy wypuścili ten ciekły tlen, no to tlen łatwopalny oczywiście, no i zrobił się boom. Więc taka dosyć kuriozalny powód, dlaczego on wybuchł, ale no po prostu to było coś innego, zupełnie nieplanowanego. No i podczas takich testów dowiadujemy się takich rzeczy. Co tam jeszcze było ciekawego? SpaceX stworzył plan, taką roadmapę dla Starshipa, w której według Elona zadeklarowano, że oni chcą w jakimś okresie czasu dojść do tego, że Starship będzie w stanie wynieść na LEO, niską orbitę okołoziemską, 200 ton, będąc jednocześnie pełni wielokrotnego użytku. Zobaczymy, nie wiemy, czy to jest taki Elon gadający niestworzone rzeczy, czy to nastąpi. Ale może to jednak nastąpi, dlatego że Elon zapowiedział Starshipa w wersji nie 2, ale wersji 3. Bo już o tym, że ma być wydłużony Starship w wersji 2, to wiedzieliśmy, ale że ma być wersja trzecia, chociaż tak naprawdę teraz nie wie.
Więcej wersji, reaktor wytrzyma.
Dokładnie, to dokładnie tak. Ale i powiedział, że ten w wersji trzeciej może być wydłużony od 10 do 30 metrów. Czyli ta finalna, no finalna, ta wersja 3 może osiągnąć nawet 140-150 metrów wysokości jako całość. Więc to jest po prostu, to jest naprawdę, to jest jakiś kosmos, nie wiem, kojarzysz taki kanał na YouTubie, Kuba. I to najprawdopodobniej dlatego była wcześniej mowa o takim jakby remoncie wieży startowej, czyli najprawdopodobniej tą nową, tą drugą wieżę startową zbudują wyższą i jak ona będzie mogła będzie działać, no to wtedy tą pierwszą będą remontować, żeby ją podwyższyć do tych następnych wersji. Więc tutaj no, naprawdę dużo ciekawych szczegółów Elon powiedział. Oczywiście żadnego timeline'u, nie wiadomo, kiedy to nastąpi, nie wiemy. No wcześniej była mowa o tym Starshipie wersji drugiej, teraz mowa jest o wersji trzeciej. Kiedy będą wprowadzane kolejne wersje i jakie będą te modyfikacje, no to musimy jeszcze tutaj oczywiście poczekać. I czego się dowiedzieliśmy jeszcze o oczywiście spodziewanym im tutaj spodziewanym następnym teście. Więc kiedy? No najwcześniej w lutym. No mówią, że spodziewają się, Elon spodziewa się, że licencja zostanie na start wydana w lutym, więc wystartują w lutym. <laughs> I jak to będzie? Oczywiście zobaczymy, to czasami to było z tygodnia na tydzień, tak z dnia na dzień te rzeczy się pojawiały, chociaż oczywiście zwykle to było zapowiadane z jakimś tam wyprzedzeniem. I co? Będzie testowane oczywiście Engine Deorbit Burn, czyli kiedy Starship będzie już na orbicie, no to musi z niej zejść. To nie zostało przetestowane z oczywistych względów, bo Starship wcześniej wybuchł. I będą testowane przetaczanie tego kriogenicznego paliwa z...
Czekaj, czekaj, czyli przy trzecim teście byłby deorbit burn, czyli wprowadzaliby go na trajektorię orbitalną, bo w tym momencie to była trajektoria suborbitalna, taki był plan, a zrobiliby tak, że wszedłby na orbitę i by go hamowano wtedy.
Na pewno była mowa teraz o tym Engine Deorbit Burn, więc to by sugerowało tą trajektorię taką orbitalną, ale nie wiem, no pewnie dowiemy się tego tuż przed samym startem.
Okej.
No i to, co było zapowiadane, czyli wcześniej, czyli właśnie test przetaczania kriogenicznego paliwa na orbicie, czy na tym locie suborbitalnym z tego głównego zbiornika do header tanka, czyli tego czołowego zbiornika, no po prostu nie z Starshipa do Starshipa, ale taki pierwszy test już w ramach jednej jednostki.
No a w kolejnych lotach na pewno będzie ten właśnie dyspenser do Starlinków testowany. Też o tym była mowa. A, dobra, to jeszcze następna rzecz, tutaj patrzę, mam jeszcze jeden slajd, więc teraz tutaj wszyscy śledzący te kolejne wersje Starshipów i boosterów i shipów, które powstają w Starbase, no jest taka estymacja, że no lot trzeci, no booster 10, ship 28 i tam po kolei kolejne loty, tutaj pokazuję Wam na slajdzie, że właśnie lot czwarty, no to booster 11, ship 29, lot piąty, booster 12, ship 30, no po kolei numerki, lot szósty, booster 13, ship 31 i ten hardware, te boostery i te shipy są w tej chwili już zrobione w Starbase, więc wiemy, że najprawdopodobniej one po kolei polecą ze sobą. Następnie lot siódmy, no to z boosterem nie wiemy, bo jeszcze, znaczy dopiero powstaje, no i wtedy najprawdopodobniej to będzie ship 32. No i no to teraz oczywiście to już jest coraz większe, im dalej w las, tym większe wróżenie z fusów, ale najprawdopodobniej lot ósmy, nie wiemy na jakim boosterze, i ship 36 to będzie ten w wersji drugiej, Starship, wersja 2 i lot dziewiąty, nie wiemy, bo jaki booster, ship 37, wersja 2. To oczywiście daleka jeszcze przyszłość, ale z tego, co się dzieje właśnie w Starbase, no to ci tutaj wszyscy obserwujący bacznie każdą przykręcenie każdej śrubki w Boca Chica tak wywnioskowali, że taki najprawdopodobniej jest kalendarz. No, my tutaj możemy być pewni raczej tego następnego lotu, a co po nim, no to oczywiście zobaczymy.
Dokładnie. Znaczy też to, co wytestują, będzie dyktować bardzo jakieś kolejne loty, bo tak jak po pierwszym testowym okazało się, że trzeba ten hot staging zrobić i w ogóle zmienić sposób separacji, jakby różne modyfikacje, więc no tak jak mówisz, im dalej w las, tym więcej wróżenia, więc no zobaczymy, co będzie przy tym drugim locie orbitalnym.
Oczywiście. Tak, ale ja właśnie byłem bardzo ciekaw właśnie, które teraz te boostery, które shipy, jaki jest plan. No i tak jak no, przez ten ostatni miesiąc nie było czegoś takiego bardzo, bardzo dużego w Starbase, takiego rozwoju tego, ale widać, że tam po prostu tu jest przesuwane, tu jest przejeżdża z tego miejsca na drugie i jakby cały czas jest ten ruch, żonglują tymi boosterami i tymi shipami, ale no dobrze, no ale to które mamy już, a których nie mamy i które polecą. I a propos tego, to musimy jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy, znaczy zaraz, to jest taka mini dygresja i ciekawostka, bo Podczas tego miesiąca jeszcze Elon powiedział, że docelowo to Starship to musi być produkowany tak jak Boeing 737. Tutaj mamy, pokazuję Wam zdjęcie Boeinga 737 w barwach lotu i ten Boeing jest produkowany średnio w ciągu ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu lat, tak 300 egzemplarzy rocznie. Więc właśnie Musk napisał, że no, na początku to on by chciał tak, żeby tego shipa produkowano tak 100 egzemplarzy rocznie, no ale jeśli chcemy skolonizować Marsa, to tak 300 rocznie. To jest tak jak Boeing 737. Oczywiście to jest jeszcze przyszłość daleka, ale no myślę, że to jest coś ciekawego, jaka to jest skala po prostu planowania tego i że naprawdę to jest jak fabryka musi być w przyszłości, żeby dojść do takich liczb. I była też jeszcze mowa o tym, że no, tych shipów będzie o jeden rząd wielkości więcej trzeba wyprodukować niż boosterów, tak? Bo no, booster będzie wynosił shipa i zaraz właściwie wracał. Można go szybko użyć, a ship będzie leciał i no, nawet chyba więcej niż jedną orbitę będzie musiał zrobić, żeby znowu się Ziemia ustawiła w takim <laughs> miejscu, żeby mógł wylądować. Więc tych po prostu shipów będzie trzeba o wiele więcej. I z kronikarskiego obowiązku muszę tutaj jeszcze zaraportować, że nie powiedzieliśmy podczas ostatniego naszego podsumowania grudnia o Static Fire Boostera, a nie powiedzieliśmy dlatego, że nasz poprzedni live był 28 grudnia, a ten Static Fire nastąpił dokładnie 29. Nasz tutaj, więc możemy sobie tutaj go puścić i zobaczyć, jak to wyglądało. Oczywiście, jak zawsze, epicko. No a nasz live wtedy był specjalnie wcześniej, dlatego żeby jeszcze zdążyć z podsumowaniami wszystkimi innymi całego roku, zapowiedzią następnego roku i tak dalej, i tak dalej, więc wtedy zrobiliśmy wcześniej. Ale żeby nie było, że o tym nie mówiliśmy, jak ktoś tutaj prowadzi taką kronikę SpaceXową, to też nastąpiło jeszcze na koniec grudnia.
No to nieźle.
Więc z jednej strony się nic takiego bardzo dużego, konkretnego nie działo, ale przez tą prezentację Elona to naprawdę dowiedzieliśmy się wielu ciekawych rzeczy. No ale oczywiście SpaceX to nie tylko Starship i nie tylko Starbase, to też Falcon 9. I już wspomnieliśmy o tym, że właśnie SpaceX i Falcon 9 wyniósł coś, co nie było projektowane na samym początku do wynoszenia Falconem 9, bo chodzi o statek kosmiczny Cygnus od Northrop Grummana, kiedyś Orbital ATK, który to właśnie statek ma też taką nazwę Space Keg, czyli tak jak keg z piwem, bo ma taką właśnie obudowę bardzo, bardzo podobną.
Mhm.
I co? Zwykle był wynoszony rakietą Antares, ale Antaresy się skończyły ze względu na wojnę w Ukrainie, więc po prostu do kogo się zwraca teraz każda firma i organizacja, jeśli musi wystrzelić rakietę ASAP? Oczywiście tylko i wyłącznie do SpaceX.
Tak jest, tak jest. To jest ciekawa historia z tym Cygnusem, Cygnusem. Statek kosmiczny, który był jakby budowany razem z rakietą Antares w ramach programu nasowskiego i mówi się o tych statkach kosmicznych, że to są rakietowi agnostycy, że owszem, przypisuje się ich do jakiejś tam konkretnie rakiety, ale w razie potrzeby mogą startować, być wynoszeni, mogą być wynoszone te statki innymi rakietami i Cygnus jest takim flagowym przykładem, bo on by mógł prowadzić bloga odnośnie tego, jak się lata różnymi rakietami, bo Antaresów, różnych wariantów, jak ta rakieta troszkę ewoluowała, to chyba 5 tak naprawdę wariantów Antaresa współpracowało z Cygnusem. Poza tym, kiedy Antares miał taką poważną zmianę wersji po usterce, tam chyba w 2014 albo 2015 roku, to 3 loty Cygnusa były zrobione Atlasami 5, a teraz w związku z tym, że jest problem z dostawą komponentów z Rosji do Antaresa tej najnowszej wersji, no to Northrop Grumman zwrócił się z prośbą tutaj o pomoc, znaczy o pomoc, no wykupił starty Falconem 9, więc łącznie ten Cygnus trzema modelami rakiet, trzema rodzinami rakiet latał, znaczy tak, teraz poleciał też Falconem, czyli Antaresy, Atlasy i Falcony, a łącznie gdybyśmy tak podsumowali warianty, to jest chyba 8 wariantów rakiet współpracowało z tym statkiem kosmicznym. No i wszystko poszło idealnie, jak to w przypadku Falcona, czyli 30 stycznia wystrzelono misję NG-20, to jest misja towarowa do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, czyli w tym kegu zapakowano towar, zaopatrzenie do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i dzisiaj około godziny 13 został zadokowany do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Około 10 rano Ten screen, który tutaj widzicie, gdzie Cygnus zbliża się do ISS i jest łapany przez to ramię robotyczne Canadarm, to było około 10 rano dzisiaj i o 13 został już zadokowany. Cygnus korzysta z tego takiego tradycyjnego mechanizmu dokowania, gdzie zbliża się do stacji, jest łapany ramieniem robotycznym i jest tak jakby ręcznie dociskany do odpowiedniego tego portu, więc to nie jest takie automatyczne dokowanie, ale działa, nie zajmuje dzięki temu tych portów, które są używane przez statki załogowe i ten Cygnus może sobie na spokojnie być zadokowany przez kolejne miesiące. Zwykle jest tak, że jest około 2 misji na rok tych towarowych z Cygnusem. Teraz chyba ostatnia była w sierpniu 2023 i to było właśnie ostatnim Antaresem. Tamten Cygnus poleciał, no bo już więcej Antaresów się nie da zbudować, bo część komponentów jest z Rosji, część z Ukrainy i dlatego Northrop Grumman zamówił sobie 3 starty Falconami, a w międzyczasie razem z Fireflyem buduje nową rakietę, nowego Antaresa, który będzie w 100% wybudowany w Stanach i będzie można z powrotem wrócić z Cygnusem na te Antaresy i rozbudowywać gamę współpracujących rakiet o kolejne egzemplarze. Więc misja, można powiedzieć, totalnie standardowa, ale mówimy o niej przez to, że właśnie taki nietypowy troszkę mariaż, bo to jest troszkę jakby konkurencja dla SpaceXa, bo w ramach tego samego programu też są misje towarowe tymi Cargo Dragonami robione od SpaceXa, a Cygnus i Northrop Grumman miał tutaj swoją taką konkurencyjną ofertę, a kiedy popadł w takie tarapaty, no to musiał się udać do SpaceXa, bo tylko SpaceX w tym momencie ma wystarczające jakby moce przerobowe Falconami, dostępne Falcony, żeby wynosić takie ładunki. Pewnie poszliby do United Launch Alliance, tak jak zrobili to x lat temu, chociaż kto wie, czy by poszli, bo ceny w United Launch Alliance są dużo wyższe niż u SpaceXa. Wśród tych amerykańskich korporacji to...
Czy jeśli by nie mieli wyboru, no to by poszli też tam, ale no tutaj jakby też chodzi o jakby dostępność rakiet, tak?
Tak.
Czyli no jeśli wiesz, Atlasy są wykupione wszystkie do końca, Wulkan dopiero dziewiczy start, tutaj mieliby naprawdę duży problem.
Tak.
Nie wiem, czy może jakaś indyjska rakieta byłaby w stanie ich tam wynieść, więc tutaj ten naprawdę SpaceX spadł im jak z nieba.
No nie wiadomo, czy tej klasy misja, gdzie mamy zaopatrzenie i mamy statek, jakby cały statek kosmiczny, który musiałby przed integracją z rakietą opuścić teren Stanów Zjednoczonych, to mogłaby tutaj ta regulacja ITAR mocno zagrozić takiemu projektowi, bo nie wiem, czy do Indii tak wprost można różne te technologie wywozić ze Stanów. Myślę, że na takim Cygnusie poziom różnych technologii ważnych dla Stanów Zjednoczonych jest tak wysoki, że nawet zaprzyjaźniony kraj no nie mógłby operować tutaj takim ładunkiem.
Być może tak. I co? Lecimy dalej i jesteśmy przy misji Axiom 3, która też poleciała w tym miesiącu. Misja Axiom 3. Dlaczego o niej mówimy? Chyba o misji Axiom 2 tak jakoś szybko nam to przeleciało, nie wspominaliśmy, ale teraz mamy bardzo dobry powód. Mianowicie najprawdopodobniej misją Axiom 4, prywatną misją kosmiczną na Międzynarodową Stację Kosmiczną poleci nasz rodak Sławosz Uznański, więc teraz przyglądamy się bardziej uważnie misji Axiom 3, podczas której na Międzynarodową Stację Kosmiczną poleciał Marcus Wandt, który jest szwedzkim astronautą też projektowym, czyli tym takim nowym typem astronautów Europejskiej Agencji Kosmicznej. Są etatowi astronauci, są rezerwowi i ci, którym państwo wykupiło <laughs> lot na stację kosmiczną. I właśnie tutaj drogę dla Sławosza przeciera właśnie Szwed, który tutaj na tym zdjęciu jest chyba tym panem drugim od lewej strony. Mamy tutaj na tym zdjęciu na początku astronautów właśnie Axiom w tych czarnych kombinezonach, a w tle są astronauci amerykańscy i kosmonauta również tam w tle się przemyka. I co warto jeszcze powiedzieć, no to jest prywatna misja, tak, właśnie firmą Axiom realizowana. Ja teraz w styczniu słuchałem podcastu z wywiadu z tym amerykańskim astronautą Michael Lopez Alegria. To jest astronauta, który był na 4 chyba misjach kosmicznych, 4 albo 5 właśnie, kiedy był astronautą NASA i latał wahadłowcem kosmicznym i Sojuzem, był w tych krótkoterminowych misjach kosmicznych, gdzie w dwóch, podczas których montował, właśnie składał stację kosmiczną. Był podczas też ostatniej misji, która jeszcze dokowała do niezamieszkałej ISS. I następna misja to już była ta Ekspedycja 1, gdzie astronauci i kosmonauci zamieszkali na stacji kosmicznej, więc ma naprawdę ogromne doświadczenie. Jest jednym też z osób, które aż przeprowadziły 10 spacerów kosmicznych, więc to też w szeregach amerykańskich astronautów to jest jakiś topowy wynik, jeśli chodzi o liczbę tych spacerów kosmicznych. I teraz jest dowódcą misji Axiom 3, a wcześniej był dowódcą misji Axiom 1. Powiedział ciekawą też rzecz, że no, jak lecą ci prywatni astronauci, no to oni wiadomo, że no nie chcą przeszkadzać tym astronautom etatowym, ale wiecie, to jest tak jak jedziesz do kogoś, do jakichś znajomych i tam prześpisz się u nich kilka dni i na początku jest super, nie? Ale to tak jak z rybą, po 3 dniach <laughs> użył takiej właśnie metafory. I na następnym zdjęciu, które chciałem wam pokazać, to jest zdjęcie właśnie ten Szwed wykonał z modułu Destiny Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, tego amerykańskiego modułu. Zobaczcie, ile tam jest rzeczy. I właśnie ten amerykański astronauta Lopez Alegria powiedział, że bo on miał przerwę chyba tam 15 lat od kiedy był poprzednim razem na stacji kosmicznej i teraz jak właśnie przyleciał, znaczy teraz, no poprzednim razem podczas Axiom 1 i mówi, że po prostu tyle nagromadzonych rzeczy w środku, to jest w szoku. Na początku ta stacja kosmiczna była mniej zaśmiecona oczywiście w środku i tutaj widać, że na każdej wolnej powierzchni coś jest, są jakieś kable, moduły, no jest tutaj, jest tego mnóstwo, więc jeśli cenicie sobie taki skandynawski, minimalistyczny design i porządek, to stacja kosmiczna nie jest dla was. <laughs> I ostatnią rzeczą, którą chciałbym powiedzieć o właśnie misji Axiom 3, jest to, że teraz na stacji kosmicznej przebywa dwóch europejskich astronautów właśnie. Jeden jest z Danii, a drugi ze Szwecji. I tutaj na tym zdjęciu widzicie po lewej astronauta duński, po prawej właśnie szwedzki. No to w sumie bratnie, sąsiednie narody, więc kiedyś pod panowaniem chyba jednego króla tak się zdarzało, więc teraz
Nawet ESA im zmontowała tę misję, tak emblematy ich własnych misji w taki fajny sposób, że duński astronauta poleciał w ramach misji Hunin.
tak.
Hunin to jest imię jednego z kruków Odyna i Markus poleciał w ramach misji Munin i to jest imię drugiego kruka Odyna, więc spotkali się na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Bardzo fajny motyw, ciekawy.
Mhm.
Więc no, pewnie będziemy mówić jeszcze w następnym miesiącu o zakończeniu misji i ich powrocie, a tutaj trzeba wspomnieć o tym właśnie, że ta załogowa misja kosmiczna też nastąpiła i trzeba więcej jej poświęcić uwagi, bo następnym razem najprawdopodobniej podczas następnej misji, no to już będziemy śledzić każdy krok, każdy po prostu serwis informacyjny codziennie.
Tak.
<laughs> No nie, zobaczymy.
Mhm.
Ale no tutaj będzie się na pewno działo bardzo dużo.